Dzień dobry, kochani moi, witam Was serdecznie. Dzisiaj mam znowu asystę. Towarzyszy mi Rudzia. Chciała się z Wami przywitać i powiedzieć Wam dzień dobry. Zaobserwowałyśmy z Rudzią dzisiaj ciekawe zjawisko. Dzisiejszy dzień, trzydziestego pierwszego marzec, jest prawdziwą ilustracją słynnego powiedzenia, że w marcu jak w garncu. Nie wiem, czy zauważyliście, że rano jeszcze mieliśmy śnieg. Znaczy, nie wiem, czy wy mieliście też. U nas w ogrodzie był śnieg. Było biało, natomiast teraz mamy południe, tak? Troszkę później niż południe. Mamy wiosnę. Śnieg stopniał, pączki na drzewach widać, ptaszki śpiewają, więc w marcu jak w garncu. O, nie wiem, czy słyszeliście ten pomruk. To był chyba pomruk zadowolenia. Rudzi odpowiada wiosna, ewidentnie. Kochani moi, zakończyliśmy naszą historię na tym, jak przyjaciele nasi dotarli na wyspę. Dopłynęli. I tym sposobem rozpoczynamy rozdział czwarty pod tytułem Ukryta przystań. Zaczynają przygody na wyspie. No to posłuchajcie, zobaczymy, jak długo Rudzia nam potowarzyszy. Następna na brzeg wyskoczyła Susan. Wiemy, że najpierw Roger, prawda? Był tym pierwszym, który postawił nogę na brzegu. Po niej wygramoliła się Titi z koszem naczyń. John coś nam Rudzia chyba chce przekazać. Mruczy i mruczy. Co, Rudziaczku? Co, Rudziaczku? John pozostał na jaskółce i podawał bagaże. Jednak sobie poszła. Najpierw sprzęty kuchenne, poupychane luzem byle gdzie. Potem oba namioty, każdy owinięty w wodoodporną matę. Następnie duże puszki, a na końcu ciężką blaszankę z książkami, barometrem i innymi rzeczami, których nie wolno było zamoczyć. Wyładunek obciążył łódź. Odciążył, oczywiście, obciążył załadunek, a wyładunek odciążył, czyli łódź stała się mniej ciężka oczywiście. A wtedy Matt Susan ze starszym marynarzem podciągnęli ją jeszcze trochę wyżej, by ułatwić przeniesienie na brzeg dużych worków z kocami. Wszystko razem złożyli na stos na suchej kamienistej plaży. A teraz, panie Macie, powiedział kapitan John, chodźmy zbadać okolice. Przede wszystkim, stwierdziła Susan, musimy znaleźć najlepsze miejsce na biwak. Dobrze ukryte, dodała Titi. Potrzebujemy kawałka równego gruntu z drzewami do umocowania namiotów, powiedział John. I dobrym miejscem na ognisko, dodała Susan.
Czy możemy tu bezpiecznie zostawić rzeczy? Spytała Titi. Może nadejść przypływ wysoki na czterdzieści stóp i wszystko stracimy. Taki wysoki przypływ na pewno nie nadejdzie, uspokoił ją John, bo zalałby całą wyspę. Hej, a gdzie chłopiec okrętowy? Zapytała Matt Susan. Roger zdążył już ruszyć na zwiady i właśnie w tej chwili usłyszeli jego głos z zarośli. Ktoś już palił tu ognisko. Pozostała trójka wybiegła z małej plaży. Między miejscem lądowania a wysoką częścią wyspy, na której rosła duża sosna, znajdowała się okrągła, porośnięta mchem otwarta przestrzeń. Jej skraj porastały drzewa, a pośrodku znajdował się krąg ziemi, z której zerwano darń. Stał przy nim Roger, spoglądając na starannie ułożony kamienny krąg otaczający ślady ogniska. Po przeciwległych stronach kręgu stały wbite w ziemię i obłożone ciężkimi kamieniami dwie grube, rozwidlone gałęzie, na których opierał się długi patyk, idealny, by powiesić nad nim czajnik. Nieopodal leżał spory stos połamanych suchych patyków, niemal równej długości. Ktoś palił tu ognisko i ten ktoś miał zamiar tu wrócić. Krajowcy, powiedziała Titi. Może wciąż tu są, powiedział Roger. Chodźmy, rozkazał kapitan John. Pójdziemy dalej. Tak naprawdę na wyspie nie bardzo było co odkrywać. Załoga jaskółki bardzo szybko upewniła się, że mimo śladów bytności człowieka w tej chwili wyspa jest pusta. Odkrywcy przeszli na północną stronę i z wysokiego brzegu spod wielkiego drzewa spojrzeli na jezioro. Potem udali się na południowy skraj wyspy, który okazał się skalisty, pokryty wrzosem i małymi skarłowaciałymi krzakami tworzącymi trudny do sforsowania gąszcz. Tu rosły drzewa, ale nie tak wysokie jak po stronie północnej. Nie znaleźli tu jednak żadnych oznak ludzkiej bytności, ani żadnego miejsca, gdzie można byłoby bezpiecznie rozniecić ogień. Wrócili do paleniska. Krajowcy wiedzieli, gdzie jest najlepsze miejsce, stwierdziła Susan, a to palenisko jest świetne. Teraz nie ma na wyspie żadnych krajowców, powiedział Roger. Może zabiły ich i zjadły wrogie plemiona, dodała Titi. W każdym razie to najlepsze miejsce na obóz, odrzekł John. Od razu rozstawmy namioty. Zabrali się więc do uprzątnięcia, do urządzenia obozowiska, nie uprzątnięcia, a urządzenia. Przynieśli z brzegu namioty i rozwinęli je, po czym wybrali cztery drzewa stojące najbliżej wysokiej sosny nieopodal paleniska. Teren wyżej położony ochroni nas od strony północnej, stwierdził John. Następnie wspiął się jakieś siedem stóp po drzewie i przywiązał końcówkę liny, liny linki namiotowej. Susan trzymała drugi koniec przez czas, kiedy John wdrapywał się na drugie drzewo, po czym wziął linkę od niej i zawiązał na prawie takiej samej wysokości. Linka oczywiście opadła po środku, gdyż namiot miał tylko około pięciu stóp wysokości. John nie napinał jej zbyt mocno, ponieważ w wieczornej rosie sznur mógł się skurczyć. Namiot zwisał teraz z linki jak suszące się prześcieradło. Wystarczyło napełnić każdą z jego kieszeni kilkoma kamieniami, żeby utrzymać ściany pod odpowiednim kątem. Jednak dla pewności, oprócz kamieni zebranych pod drzewami, odkrywcy przynieśli także kamienie z plaży, by ciężkie kieszenie zapewniały właściwy naciąg. Jak dobrze, że mama uszyła je w ten sposób, powiedziała Susan. Tuż pod darnią wszędzie jest skała i nigdzie nie wbilibyśmy ani jednego śledzia. Następnym zadaniem było wciągnięcie do namiotu wodoodpornej maty i rozłożenie jej. Kiedy to zrobili, wszyscy stłoczyli się w środku. Jest dobrze, oceniła Susan. Ze środka możemy obserwować palenisko. Drugi namiot rozstawili w ten sam sposób, a następnie przynieśli z plaży pozostałe sprzęty. Mat Susan zaczęła myśleć o obiedzie. Starszy marynarz Titi i chłopiec okrętowy Roger zostali wysłani pod, dre, pod drewno na opał. Pod drzewami leżało mnóstwo chrustu, ale jakoś żadne z nich nie chciało skorzystać z porządnie ułożonego stosu pozostawionego przez poprzednich użytkowników paleniska. I w rzeczywistości nie było takiej potrzeby. Po chwili w kręgu czarnych od dymu kamieni buzował już ogień. Susan znalazła na plaży miejsce, gdzie stanąwszy na dwóch kamieniach, można było łatwo nabrać pełen czajnik czystej wody. Wróciła i zawiesiła go na patyku nad ogniem. Wszystko w porządku, powiedział kapitan John, z wyjątkiem miejsca do lądowania, które zbyt łatwo daje się dostrzec ze stałego lądu, a jeśli jeszcze zacznie dmuchać od wschodu, nasza plaża okaże się dla jaskółki bardzo złym miejscem. Zamierzam poszukać lepszego. Ciekawe, czy to się uda, poszukiwania lepszego miejsca. Przekonamy się już niedługo. Pozdrawiam Was cieplutko, do zobaczenia.